Dzień dobry w sobotni poranek pełen czułości. Dziś przyjmujesz miłość, tę, która płynie od innych i tę, którą masz w sobie. Powtarzaj te afirmacje z czułością dla siebie, dla Twojej historii, dla każdego momentu, który Cię ukształtował. Zasługuję na miłość, bez warunków i bez końca. Akceptuję siebie w pełni, jestem wystarczający, taki, jaki jestem. Moje serce otwiera się na bliskość i zaufanie. Uwielbiam stare rany i wybieram relacje, które mnie karmią. Jestem godny kochania właśnie teraz, właśnie tu. Miłość nie musi być zdobywana. Ona już tu jest, w tobie, w spojrzeniu, w obecności. Dziś pozwól jej się prowadzić. Niech ten dzień otuli cię miłością prawdziwą, głęboką, życzliwą. Bo właśnie takiej miłości jesteś wart. To ostatnia sobota wakacji. Dziękujemy z całego serca za każdy komentarz, każde słowo wsparcia i inspirujące podpowiedzi, które płynęły do nas podczas rozmów telefonicznych. To dzięki Wam poranne afirmacje nabrały życia. Wasza obecność i aktywność są jak ciepły promień słońca o świcie. To Wy, drodzy widzowie, współtworzycie Iskrę Życia TV i to dla Was powstały tematyczne cykle pełne światła i mocy. Teraz z pokorą i otwartym sercem pytamy, czy kontynuować afirmacje w dotychczasowej formie, czy może pragniecie ich nowego brzmienia, innej energii, świeżego poranka. Na Waszą odpowiedź czekamy do jutra do godziny 22, bo od poniedziałku nadejdą zmiany, wynik intensywnych rozmów z Wami oraz głębokiego wsłuchania się w puls życia i potrzeby naszych odbiorców. Nadchodzący tydzień otworzy nowy rozdział, bardziej spersonalizowany, jeszcze bardziej dla Was. Wszystko zostanie ujawnione w jutrzejszym programie, publikowanym na naszej stronie internetowej w zakładce Programy.
Jeśli uważacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny. Link macie zarówno na zdjęciu, jak i w opisie tego nagrania. Zachęcam Was do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej iskrazycia.tv. A jeśli wolicie kanał YouTube, proszę przekażcie link do tego nagrania wszystkim Waszym znajomym. Dziękuję Wam za wysłuchanie moich słów, za to, że byliście z nami przez całe te 2 miesiące i do usłyszenia i zobaczenia. Mówił Marek Zadęcki.